To Inazuma Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na 100%! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go, dziś wygramy mecz! Tak!
Wiktor? Ale co ci się stało?
To nieważne. Chcę wyćwiczyć razem specjalny atak.
Ale jaki?
Podwójną energię ognistego tornado. Opiera się na ognistym tornadzie, ale jest o wiele silniejszy niż oryginał.
Co? Ogniste tornado? Czy to nie był jeden z ataków Axela Blaze'a? Dlaczego chcesz go opanować?
To będzie kluczem do naszego zwycięstwa, Arion. Dlatego musimy trenować w tajemnicy.
O. Wchodzę w to.
No to jeszcze raz.
Jasne!
Nie ma wyjścia. Musimy opanować tę technikę przed finałem.
Tak! Pokaz siły na stadionie Zenitu!
Podaj do mnie!
Dobra!
Podawaj!
Lucian!
Jest!
Ale przyłożyłeś!
Dzięki!
To był bardzo dobry atak. Czuję, że coraz lepiej się zgrywamy.
Chłopcy, kończymy na dzisiaj ten trening. <laughs> No nie wierzę. Jeszcze mam siłę się
Widzimy się wieczorem.
O. Mhm.
Co to było?
Przepraszam was. Wiem, że wyznaczyliśmy wam trudne zadanie.
To nic. Nareszcie zebraliśmy dowody na malwersację piątego sektora. Możesz włączyć.
Jasne.
Jak sami widzicie, to najlepsze potwierdzenie wielu nielegalnych transakcji finansowych piątego sektora.
Nie da się ukryć.
Zdobyliśmy też inne cenne dokumenty. Ich tajne pliki. Pojawiły się przypadkiem w naszym śledztwie. Odkryliśmy, że często przewija się w nich zastanawiająca fraza.
Mhm. Ta fraza to projekt Dragon Link. Moi ludzie właśnie się temu przyglądają. Domyślam się, że jest to coś kluczowego dla nich.
Dragon Link, ciekawe.
Uwaga, Roma! Moja! Mhm. Obrona do roboty! Cudnie, Aitor! Do ciebie, Kaiser! Dobra! Nareszcie zaczęliśmy się jakoś zgrywać. Zaczynam wierzyć, że wygramy finał.
Dają z siebie wszystko. Naprawdę widać ich motywację. Dobra robota, kapitanie.
Arion zaczął się odnajdować w tej roli. Teraz potrafię dostrzec w nim prawdziwego kapitana.
A?
Za to ty nigdy się nie zmienisz.
Jutro czeka nas długo wyczekiwany finał. Chcę, żebyście poświęcili czas na regenerację. Macie być w szczytowej formie.
Tak jest! Działamy, Wiktor. Musimy wieczorem opanować tę technikę. Jeszcze raz! Dlaczego to jest aż takie trudne?
Próbujmy dalej!
Ale Wiktor... Dobrze. Nie mam siły. Dlaczego to ciągle nie wychodzi?
Może zróbmy przerwę.
Wiktor, dlaczego tak właściwie chciałeś ze mną opanować tę technikę?
Dlatego, że nauczyłeś mnie czerpania radości z gry.
Słucham. Tak. O! Jasne, zaraz tam będę.
O.
Bardzo dobrze. Tak trzymać.
Jestem!
Wiktor!
O! Vlad! Prosiłeś, żebym się zjawił. Co się wydarzyło?
Posłuchaj. Chciałem ci osobiście przekazać, że czeka mnie operacja.
Ktoś był tak wspaniałomyślny, że ofiarował pełną kwotę za jego operację. Niestety nikt w szpitalu nie wie, kim jest jego darczyńca.
To znaczy, że mój brat już niedługo będzie mógł chodzić.
Tak, jeśli tylko potem przejdzie rehabilitację, to wyjdzie stąd na własnych nogach.
To wspaniale.
Wiktor.
To było moje największe marzenie.
Przepraszam, że przez tak długi czas byłem dla ciebie samym zmartwieniem, bracie.
Nawet tak nie mów.
Wiem, że to zajmie trochę czasu, ale pewnego dnia na pewno wyjdę na murawę. Wiktorze, obiecaj, że ten finał zagrasz dla samego siebie. Nie rób tego dla niczego i nikogo innego. Tylko ty i piłka, którą tak bardzo kochasz.
Ale Vlad...
To naprawdę świetna wiadomość. Starszy brat Wiktora niedługo przejdzie ważną operację i będzie mógł chodzić. Mam nadzieję, że pewnego dnia razem wyjdą na boisko i zagrają.
To świetnie. Myślę, że Wiktorowi spadł wielki ciężar z serca.
To prawda. Cieszę się, że w końcu zacznie się uśmiechać.
To właśnie cały Arion. Zawsze się skupiasz na pozytywach.
Huh?
<laughs> A jak drużyna sobie radzi?
O, drużyna! Coraz lepiej. Każdy bardzo się stara.
I tak trzymać, kapitanie.
Co?
Tak mi przykro, że tym razem nie będę was wspierać na murawie.
Przecież będziesz nas wspierać. Byłeś głównym graczem w każdym naszym meczu. Cała drużyna to czuje, a wpływ, jaki na nas miałeś, pozostanie w sercu każdego zawodnika.
Dziękuję.
Jak ładnie. Świetna pogoda. To wspaniały dzień na finał. Tam w Okinawie Alex mnie uratował. On sprawił, że zacząłem grać.
Tylko że nie mam pojęcia, dlaczego dziś on chce kontrolować futbol.
Jeśli oczekujesz ode mnie odpowiedzi, będziesz musiał wygrać turniej Szlaku Imperium.
Chcę mieć pełną swobodę gry w piłkę, tak jak lubię. Więc muszę być przeciwko tobie. I co więcej, muszę wygrać ten turniej. To ja lecę!
Arion, nie zapomnij swojej torby!
Gdzie ja mam głowę?
<laughs> Wiesz co, naprawdę nie masz się czym martwić. Uszy do góry, panie kapitanie.
<laughs> Dobrze, to ja już idę. Muszę dzisiaj zwyciężyć. Mam nadzieję, że będziesz mi kibicować. <laughs>
Idź już. Nie chcesz się chyba spóźnić na finał.
Nie. Pamiętaj, ciociu, żeby trzymać kciuki.
Będę trzymać. Leć i pokaż, na co cię stać.
Nareszcie nadszedł ten dzień. Dotarliśmy do samego finału turnieju. Witamy na meczu finałowym Szlaku Imperium. Przed nami spotkanie Raimon kontra Olimp. Zawodnicy już niedługo wyjdą na murawę. Stadion Zenitu wypchany jest po brzegi. Wszyscy zjawili się dziś, by dowiedzieć się, kto będzie mistrzem.
Cześć, Nelly. W końcu tu dotarłam.
Dobrze, że zdążyłaś, Sylwio.
Wiem. Jak tylko Arion wyszedł, rzuciłam wszystko, żeby tylko tu dojechać. Pewnie wiesz, że został kapitanem. I nie da się ukryć, że trochę się tym stresuję.
Słyszałam o tym. To dobry wybór, jest pełen energii i umie dowodzić innymi.
Ma to we krwi, tak jak miał Mark.
Drodzy widzowie, oprócz walki o tytuł mistrza, dziś rozstrzygnie się inna ważna rywalizacja. Zbliżamy się do zamknięcia wyborów nowego imperatora Szlaku Imperium. Na chwilę obecną kandydat Seymour Hillman dogania obecnego imperatora. Tak naprawdę obaj mają po tyle samo głosów, więc dzisiejszy wynik meczu zaważy o wszystkim. Dziś dowiemy się, kto przez kolejny rok będzie imperatorem. Czy Alex Sabel znów utrzyma swój zaszczytny tytuł, czy Seymour Hillman mu go odbierze?
Moja jedenastko Olimpu. Jesteście najlepszą drużyną w rankingach piątego sektora, więc nie zawiedźcie nas. Idźcie na boisko i wywalczcie tytuł.
Tak, imperatorze.
Wszyscy są dziś w szczytowej formie.
Na was pora. Wychodźcie!
Tak!
Raimon to poważny przeciwnik. Możliwe nawet, że najsilniejszy, z jakim drużyna Olimpu musi się zmierzyć w całym turnieju.
Gdyby drużyna Olimpu nie była największym asem piątego sektora, nie miałoby to żadnego sensu. To drużyna zarządzana przez nas kontra absolutni rebelianci. Ten dzień pokaże, jak powinien wyglądać futbol przyszłości.
Tak.
Austin, za cały twój wkład dziękuję ci.
Ja tobie również dziękuję, imperatorze.
Imperatorze.
Hej, proszę.
O, dziękuję.
Rozchmurz się, nie ma sensu się martwić. Wyjdziesz na boisko i wygrasz, czyli to, co robisz najlepiej.
Mhm.
Jesteś kapitanem drużyny Raimona?
O, tak.
Ja dowodzę drużyną Olimpu, Cronus Four Seasons.
Arion Sherwind, od niedawna kapitan Raimona.
Uważamy wasz zespół za najsilniejszych przeciwników w całym turnieju. Liczę, że czeka nas dzisiaj dobre spotkanie.
Tak.
Zawodnicy obu drużyn wychodzą na boisko.
Słuchajcie! Od tego meczu zależy przyszłość juniorskiej piłki nożnej. Jego wynik pokaże, czy odzyskamy prawdziwy futbol. Dajcie więc z siebie wszystko i dobrze się bawcie, bo to jest wasz futbol!
Mamy się bawić?
Trener Travis prosił, żebym wam przypomniał, ile radości daje gra, którą kochacie.
Nasz pan trener Travis?
Stoicie przed szansą uzyskania tytułu mistrza. Włóżcie całe serce w każdy krok i oddany strzał, a dzięki temu zostaniecie zwycięzcami!
Tak!
Arion, teraz okrzyk zachęty od naszego kapitana!
Ale ja mam coś wam wymyślić?
No tak, w końcu jesteś naszym kapitanem, prawda?
O, dobra. Może... W takim razie... Czeka wygrana hop siup na na na!
Co to za wygłupy, człowieku?
Masz nas nakręcić, a nie rozbawić do łez.
Tak, racja. W takim razie spróbuję jeszcze raz. Razem wygramy ten finał!
Tak! Za chwilę pierwszy gwizdek. Która drużyna sięgnie po puchar? Drużyna Raimona czy może drużyna Olimpu? Ten mecz to pokaz siły i strategii, a obie drużyny mają umiejętności i technikę na podobnym poziomie. Trenerem drużyny Raimona jest ponownie Mark Evans, a jedenastkę Olimpu prowadzi sam imperator Alex Zabel. To będzie ekscytujące spotkanie.
O tak, nie macie pojęcia, jak ekscytujące.
Podwójna energia ognistego tornado wciąż nam nie wychodzi, ale i tak powinna nam pomóc. O.
O, czterech zawodników na froncie. Tu pusta przestrzeń. Czyli to stąd zaatakujemy.
Gwizdek, a więc rozpoczął się ten finał.
Nie mogę podać.
Arion!
O. Twoja, Yuji! Szybko podawaj!
Nie mam jak! Nie przedrę się przez nich!
Nie, mają nas! Nie mam gdzie podać. A niech cię!
Kronus! Strata piłki przez Raimona.
Ach tak! Dzięki tej formacji blokują nam możliwość gry do przodu.
Więc dlatego wystawili tylu zawodników na froncie.
Nie licz na to!
Jesteś pewien? A piłki nie ma.
Jak to?
Mam cię! Arion!
Dobra!
Podaj!
Kaiser do ciebie! Ale są szybcy.
Nie pozwolimy wam zbyt łatwo wejść na naszą połowę.
Skoro nie mogę podać piłki... Znowu?
Jeśli nie mogą podawać, to nie mogą też atakować. To dobra strategia. Naprawdę nieźle pomyślane, Axel.
Zaczynacie mnie irytować.
Hej, Roma! Daj do mnie!
Dobra! Twoja!
Ale szybki! Kronus Four Seasons przejmuje piłkę i natychmiast rusza na terytorium Raimona.
Dalej nie przejdziesz! To nie koniec! Nie! Jest moja!
Sam Buchan pewnie łapie.
Nie. Świetnie sam, dobra robota!
Arion!
Nie. Jak?
Raimon będzie dziś walczyć o każdą piłkę. Ale to my jesteśmy asami piątego sektora. Jeśli wygramy w tym finale, udowodnimy, że futbol Imperatore jest tym właściwym podejściem. To dlatego tutaj jesteśmy! Ostrzał balisty!
Gol! Drużyna Olimpu jako pierwsza zdobywa bramkę w finale!
Nieźle, to był dobry strzał.
Niech to!
Posłuchajcie mnie.
No?
Wpadłem na bardzo dobry pomysł.
Za chwilę Raimon wznowi grę po utracie gola.
Pocisk węża!
O nie! Balzac oddaje szybki strzał. Piłka zmierza prosto do siatki.
Łapią Teo!
Blokada! Strzał! Hyperion!
Działamy!
Nie dam ci jej! Ario!
Moja!
Zatrzymamy was! Keus, Ted, naprzód!
Naprzód! Nie zablokują mnie! Aaaa! Szybki ogień!
Sherwin wspaniale przebija się przez defensorów Olimpu.
Wiktor!
Energia zagłady! Blokada! Raimon wyrównał wynik! Tak!
Nieźle!
Robi się interesująco.
Jest nieźle. Nasz plan się sprawdza.
Arion postawił na błyskawiczną akcję.
Nieźle sprawdza się jako kapitan.
Gramy tak dalej! Dla Ricarda! To kulminacyjny mecz i czas na nowy specjalny ruch. Olimp wciąż atakuje, ale poradzimy sobie. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Największy wróg Dragon Link. To będzie zupełnie inny wymiar futbolu.